Cześć kochani, witamy Was dzisiaj z trasy. Właśnie wybieramy się w góry, ale zanim powiem Wam gdzie popływamy, tak, to zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
I popływamy.
Tatuś poszedł właśnie wszystkie śmieci powyrzucać z samochodu, prawda?
I maska, a ja będę się wodzie bawiła psa.
Mhm. Jedziemy do Zakopanego, a dokładniej do... O, tata. <laughs> Do rezydencji Gubałówka. Chcesz się przywitać, Olo?
Nie.
<laughs> No, nagrywać cię czy nie?
Ale
Nie.
<laughs> To powiedz chociaż, czy się cieszysz na rodzinny wyjazd.
Nie.
<laughs> Nie, bo jest bałagan w samochodzie.
Ta.
Jedziemy do rezydencji Gubałówka, to jest nie w Zakopanem, tylko to jest w Kościelisko.
Kościelisko.
Co ty będziesz tam robiła, Nadeńka?
pływała.
Najważniejsze, że będzie Nadeńka pływała. Dobra, widzimy się na miejscu.
I się nauczyłam, co pływa na Polaka.
Aha.
Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing.
Moi drodzy, witam się z Wami już z rezydencji. Dotarliśmy 7 godzin jazdy, ale jesteśmy. Może szybko pokażę Wam nasz pokój. Tutaj mamy, zobaczcie, od razu przy wejściu aneks kuchenny i łazienkę. Jest ogromna i jest przepiękna. Dobra, jestem z powrotem, bo Olek był z bagażami, musiałam mu pokój otworzyć. Jechaliśmy, słuchajcie, 7 godzin, była tragedia. Im było bliżej, tym czas się wydłużał, bo takie były korki. Ale dobra, taką mamy łazienkę. Pokój jest nazwany jako Comfort Plus, czyli to jest jakiś tam wyższy. Taki wybraliśmy, żeby nam tutaj było, wiecie, wygodnie, żeby było więcej miejsca. Widoku Wam niestety nie pokażemy, bo ciemno. <laughs> Ale jutro nadrobimy. Dzisiaj taki szybciutki room tour. Tutaj mamy kanapę jeszcze jednoosobową do spania, jak coś. Biureczko tutaj, zobaczcie, o, i nasze łóżko, po którym Nadia już poskakała, <laughs> dlatego jest pościel troszkę zwichrowana.
I tu telefon. A tu telefon, to nie mama, zobacz, tu telefon.
A tu jest telefon, tak, Nadusiu?
Na dusi.
Dla Nadusi? Ja ci się nie mogę. Do kogo ty dzwonisz?
Tam babci.
Do babci, okej. To powiedz babci, że już jesteśmy. I na dzisiaj już większych planów nie ma. Idziemy, słuchajcie, skorzystać z basenu, później zjemy coś w restauracji. No i jutro na pewno dla Was ponagrywam dalej. Będziemy jutro na 100% w Zakopanem, pospacerujemy sobie tak. Także jutro i pojutrze będę dla Was nagrywała i oczywiście ten vlog będzie całością, bo wiadomo, że w jednym dniu na pewno materiału bym nie zebrała, tak jak na przykład dzisiaj, gdzie 7 godzin spędziliśmy w samochodzie. Także my, moi drodzy, się rozpakowujemy. Nadia już jest nieszczęśliwa, bo już czeka na basen, także <laughs> kończę, kochani.
Tak, a ja będę się Basia nie bawiła pieska.
Będziesz udawała pieska w basenie? Super zabawa. Także na dzisiaj, moi drodzy, kończymy.
Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready?
Let me be honest, I don't know one single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, na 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 na.
Cześć kochani, witam się z wami kolejnego dnia. Wczoraj nagrałam wam troszeczkę przebitek, jak to tutaj wszystko wygląda. No a dzisiaj zobaczcie, przywitał nas śnieg, także warto było pomęczyć się 7 godzin w samochodzie. Jest rano, jesteśmy przed śniadaniem, no ale nie mogłyśmy sobie odmówić z Nadią oczywiście pójścia na śnieg. No wiadomo, największa frajda. A nasz plan na dzisiaj to zjemy śniadanie, a później wyruszamy do Zakopanego.
Na dusie się nie bawi śniegu.
Chcemy... <laughs> A Nadusia się bawi w śniegu. O, jak ładnie. O, tak sobie nagramy. A później wyruszamy do Zakopanego. Chcemy zobaczyć jak najwięcej. Nigdy w Zakopanem żadne z nas nie było. My mamy tutaj strasznie daleko i to dlatego.
To nie śnieg.
Także tak, jak najwięcej zobaczyć. Być może później też basen, ale to już wieczorem. No ale to zobaczymy. W ciągu dnia się wszystko rozwinie. W każdym razie zaraz trzeba pędzić na śniadanie, bo nam zamkną Nadusia restaurację. <laughs> Pędzimy na śniadanie?
O, pędź.
Ja mam pędzić? A ty nie?
No pewnie, że będę pędzić.
No to super.
About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know.
Olo, przeprowadzamy się. No.
Mam ten góry.
Akurat na tej polanie domek postawimy. I taki będzie widok. Nadusia, czym będziemy jechać, powiesz wszystkim?
Ciągiem.
Pociągiem? Czyli kolejką linową, pociągiem. <laughs> Zobaczymy, co tam jest na górze ciekawego. I czy Nadeńka wytrwa przede wszystkim, bo jest tak zmęczona, że jak nam tu padnie, to się nie zdziwię.
Tak?
Kupię sobie masal.
Marszal?
Kogo?
Mhm.
Powiedz jeszcze raz.
Masal.
Marszala kupimy później, wow.
Leave, already packing. Come with me. I'm not really asking.
Komu się włączyła marudka? <laughs> A czemu taka marudka? Powiedz, co ty chcesz? Chcesz już wracać na dół, bo chcesz co kupić?
Masa.
Marszala! Słuchajcie, jedziemy w góry po to, żeby kupić marszala, no przecież. A nie owieczkę? Marszala. <laughs>
Oh, Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free.
Naduń. Chodź, pokaż ładnie. Pokażesz? Ja cię.
A Radku, coś jeszcze?
Na razie nie. Proszę pani, a kto to nie był zmęczony, a spał aż 2 godziny? Co? Kto nie był zmęczony i spał 2 godziny?
Mam nagle mojego masala.
Łobuz. Oczywiście. Piękny marszal i koło na łóżku. Wszyscy. Wszyscy razem.
Sala też.
Dotarliśmy na Krupówki wieczorową porą. W zasadzie jest godzina 17, ale ciemno, zimno, śnieżek pada, nie wiem czy widać. Fajnie, jest pięknie. Zrobię wam troszeczkę przebitek. Jest troszkę ludzi, nie powiem, że nie. Ja się tak teraz kamufluję bez maseczki. Ale naprawdę urocze miejsce. Olek, nie nagrywam cię, ale możesz powiedzieć, jak ci się podoba na Krupówkach.
Wspaniałe.
<laughs> Mnóstwo sklepów, tak?
Tak.
Jarasz się.
Mhm.
Gdzie zrobisz zakupy?
W każdym po kolei.
Fajnie jest, tak inaczej. Bo jak jeździmy do Karpacza czy do Szklarskiej Poręby, no to tam wiesz, tylko straganiki, prawda?
Tak. Tak.
No tu proszę bardzo, wszystko.
Straganiki i galerie.
A tu straganiki i galerie. <laughs> O, Oleg, o tym mówiłam, centrum.
O.
Widzisz? Idziemy zobaczyć?
Wejdźmy koniecznie.
Idziemy, dawaj.
Be free. Not looking back, eyes on the freeway.
A jednak jest więcej atrakcji niż sklepy, co? Mhm. A najważniejsze, tatuś, że kupiliśmy skajka na patyku.
Zmienię kolor.
To zmienia?
Basen.
To jest basen czy rzeczka?
No.
Strumyczek? Strumyczek może bardziej.
W hotelu zmienia basen.
A w hotelu, no tak.
Tak, żono, dupa rośnie.
No weź. Tak nie przeklinamy na YouTubach.
Ja nie przeklinam, tylko stwierdzam fakt.
Niam, niam, niam. <laughs> Przestań. Nadusia, zjesz takie ciacho? No co ty?
A pokaż Sky.
Pokaż skajkę. Olek, może zacznij vlogować.
Mhm.
Olek, jakiegoś oscypka trzeba kupić.
Po co?
Oscypka.
Jeszcze kupiłaś słodkości.
<laughs> No ale oscypka to wiesz, dla bliskich. <laughs> Nie no ładne to. Co to jest?
Nie wiem.
Olek, sushi może sobie weźmiemy, patrz. Są popakowane.
No tak, przyjechaliśmy w góry, żeby jeść sushi.
Olek, ale jakbyśmy dodali to nagranie, to byśmy mieli przepięknie ujęty chodnik na Krupówkach i pół naszego wózka. A w zasadzie Nadi wózka.
No widzisz? Rzadko kto tak potrafi.
Vloger roku, naprawdę. A ty <laughs> dalej nagrywasz dół.
No co on nagrywa?
No nie wiem, ale chodnik już mało atrakcyjny. Ale gdzie są te cukierki?
Nie wiem. Nie wiem, czy nie minęliśmy, wiesz? Ale będziesz miała materiału do przeglądania. No. I ujęcie na twarz. Pokaż, jaka jesteś zadowolona, szczęśliwa z wyjazdu, że cię mąż zabrał, przywiózł, przewiózł, pokazał kawałek świata, a nie tylko te Polkowice.
Nie widać. No bardzo jestem zadowolona. Bardzo jestem zadowolona. Polkowice, Polkowice, teraz to mnie na wsi uwięziłeś, Olek.
<laughs>
Właśnie w Polkowicach było, wiesz, więcej atrakcji. A tu traktory, kombajny, rzepak.
Widzisz, że spotkałaś tak przystojnego, atrakcyjnego męża.
Olek, dobrze, że cię nikt nie widzi, to nie może tego, wiesz, znegować.
Prawie jakbyś Pana Boga za pięty złapała.
Nie opuści, nie
Masz pieniążka?
Myszka, wrzucisz panu pieniążek?
Pytałam.
Rzucisz panu pieniążka? Rzucisz panu pieniążka?
Proszę. Wrzucisz dla pana? Poczekaj, mama cię tu przysunie. Chodź, tata nagra.
Najgorzej w życiu to. To samotny być, to samotny być.
To rzucaj, to rzucaj, pół.
No.
<laughs> Zrób na siebie. No jest też piękny na vlogu.
Czemu?
W masce. Tak, Fredeli.
Widzisz? Patrz, jaki jestem piękny w masce.
Pewnie? W ogóle, <laughs> Olek, nie pasujemy do siebie. Jestem za niska. Nie idzie nas objąć. <laughs> Tak? Wrzuciłam, tak? Poprawiłam. Pan się bardzo ucieszył. Nie, nie wzięłam. Dałam panu.
<laughs>
To nie wzięłam. Wzięłaś?
Tak na dusi, my tylko rzuciliśmy do filmu.
My wrzuciliśmy tylko, żeby na film było, tak.
<laughs> I zabraliśmy.
I zabraliśmy z powrotem. Oj, misiu, misiu. Olek, szukaj tych cukierków, to ja dzieciom kupię.
Tu są cukierki. A nie ostrzy.
Nie, tam taki różowy bardziej.
Nie ostrzy na napisach.
Alkohole, Olek, przestań. No to idź po alkohol, chcesz?
Nie.
Olek mówi, że wszystkie regionalne alkohole są niedobre.
Jestem abstynentem.
My naprawdę nagrywamy to już 15 minut?
To jakoś nazywa... Nie wiem, 10. Ale będziesz miała materiału.
Będziesz to przeglądał, będziesz to ciął.
Ja?
No ja.
Czemu ja?
Tak jemy. A ja się alkoholizuję.
Action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Oh. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Oh, I'm done.
Czemu? Tam nie.
Dzisiaj w końcu powiemy wam, co zamawiamy, bo wczoraj tylko wam pokazaliśmy.
Tutaj dzisiaj tu siedzimy.
Tutaj w tle mamy koncert na żywo, także przepiękna muzyka, przepiękny śpiew.
Tam nie wolno, bo tam pani nakryła dla innych ludzi, wiesz?
Bierzemy sobie, słuchajcie, zupę rydzową, żeby spróbować.
Tam można siedzieć. Tam albo tu.
Dalej, dalej, dalej.
Chcesz tu?
Góralską pizzę na pewno weźmiemy. I Olek spróbuje też tatara wołowego. I to chyba wszystko będzie, Oluś, nie?
Chyba tak.
Później najwyżej będziemy domawiać. Oluś, jutro wracamy. Cieszysz się?
Bardzo.
Ja się nie cieszę w ogóle. Zostańmy tu jeszcze tydzień.
Dwa.
Rzućmy wszystko i zostańmy tu.
Teraz w Bieszczady to do Zakopanego.
Tak, rzućmy wszystko, wyjedziemy do Zakopanego. Ale kiedy mnie tu znów zabierzesz?
Jeszcze długo nie, a później wcale.
Jesteś okropny. Słuchajcie, zamawiamy sobie teraz napoje i mówimy to i tamto, a Nadia <laughs> na cały głos. Zupkę! I zupkę. Przyniesie ci pani zupkę. Głodny potworek nasz po całym dniu.
2 dni nic nie jadła.
Tak.
Dzisiaj chcę jeść.
Ciekawe, ile zje.
Jakby nie mogła jeszcze dnia wytrzymać.
Tak nie bądź okropny.
Widzicie? Jak żonie. Wesoło. Trzeba ją zabrać na 2 dni do Zakopanego.
Kupić grzańca.
Kupić grzańca. Obstawić dobry hotel.
Nie no, weź nie gadaj takich rzeczy.
Żeby się wykąpała w czystym basenie.
Zawsze się kąpiemy w czystym, bo zawsze wybieramy fajne hotele. Olek, przestań. A który hotel był niefajny? Sandra był niefajny, nad morzem. I tylko ten jeden.
Ty lepiej powiedz, kiedy mnie zabierzesz do Zakopanego znowu.
Nie wiem.
Postawisz mężowi.
To wszystko zależy od ciebie. Po żniwach. Olek, po żniwach.
To znowu ja ciebie będę musiał zabrać.
Nie no, bo jestem księgową. <laughs> Tak, tak, tak.
Księgową mamy. Zatrudnioną.
A jestem jej pomocnicą. Olek, jestem jej prawą ręką. Gdyby nie, ona by sobie absolutnie nie dała rady.
No.
No naprawdę.
Tak samo jak ja bez ciebie.
No też, no też. Powiedz, żebyś sobie poradził.
W życiu.
Mamo, co mam teraz jeść?
Przestań, Olek.
Zupkę.
Słodycze.
Nie, zaraz pani przyniesie ci rosół.
A nawet kam słodycze.
I jak już zjesz rosół?
A gdzie mam słodycze?
W pokoju na pewno. A jakie ty byś chciała zjeść słodycze? Słucham?
Kopki.
Kopki? A co to jest?
Taki jezot, a kop.
Ty coś ściemniasz.
Jezotki, kopki.
A weź usiądź jak człowiek.
Nie tak.
Człowiek.
Tak.
Człowiek. Popiołem z siana?
Z pieniędzy.
A możesz być kulturalny i poważny?
Smakuje jak $1 000 000, bo jest z popiołem z pieniędzy.
Olek nie jest z popiołem z siana, tak pan wczoraj nam to powiedział. I w chlebku też to jest, prawda? To jest taki barwnik. Bo to jest masło.
Tak.
To jest masło i chlebek. A smakuje inaczej przez to...
I to jest czekadełko.
Tak, to jest czekadełko oczywiście, a tego nie powiedziałam. Bo nie wiedziałam, w jakim etapie zaczynasz nagrywać. Oluś, dam ci twoją ukochaną rukolę na to.
Wczoraj inne liście były.
Wczoraj była tak, wczoraj była <laughs> roszponka. Ty to jesteś spostrzegawczy. Ale dzisiaj proszę, z rukolą. Voila.
Widzicie?
I ty byś sobie beze mnie poradził?
Czekaj, bo ostrości nie łapię. Nie.
Jest?
O, jest wyostrzone.
I ty byś sobie beze mnie poradził?
Pojechałem do Zakopanego, żeby jeść
Spaloną słomę.
spaloną słomę i liście.
Czy siano? Siano, Olek.
Siano.
Słomę to ty masz w domu, tutaj jesz siano.
Albo w butach.
Przestań. Był rasizm.
A pan wczoraj powiedział, że nie mamy się czego obawiać, że to jest czarne.
Tak, że to... Olek, nie drwij, naprawdę. Ciebie, wiesz co, gdzieś puścić w kulturalne miejsce, naprawdę.
No ale <clears throat> pan na pewno miał co innego na myśli, że to jest czarne.
Nic nie miał pan na myśli. Pyszne to jest.
Jest dobre, no. Jest bardzo dobre.
Mhm.
Opłacało się jechać do Zakopanego.
No pewnie.
Zjeść liście, czarne masło z siana
Przestań.
i grzankę z siana.
Nie no, Oluś, mów co chcesz. Mów co chcesz, ale ostatnio takie dobre jedzenie jedliśmy w Kuraszkowie, koło nas.
Tak.
Przyszła nasza zupa rydzowa. Pięknie wygląda.
Proszę Państwa, oto tatar.
Oluś, ładnie zaprezentuj.
Pięknie prezentuję Państwu tatara.
Tatar wołowy.
Tatara wołowego.
Pięknie wygląda.
Proszę Państwa.
Właśnie nie nagraliśmy, jak taki dymek tu się unosił. Pięknie to wyglądało. I jeszcze... Czekaj.
Piękny tatar.
I pokażemy naszą pizzę.
Żona mi takiego nie robi.
<laughs> Żona nie robi takiego, nie.
Ale ta jest zablokowana.
A to jest pizza z białego górala.
Nie, to jest pizza góralska na cieście ziemniaczanym, Oluś.
Tak.
Super to wygląda.
Tu w tle nam pani trochę śpiewa, ale
Życzcie nam smacznego. Ładnie śpiewa pani. Koncert na żywo.
tak. Smacznego.
Smacznego.
A Nadusia je bulion drobiowy z makaronem i z marchewką.
Die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Be free with me. Yeah.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just like
Dzień dobry kochani, ostatni nasz już dzień w rezydencji, tak naprawdę ostatnie chwile.
Pakujemy się do niego.
Zjedliśmy właśnie śniadanko, dopakowujemy ostatnie rzeczy, no i wymeldowujemy się.
Pakujemy się do niego.
Tak, i idziemy troszeczkę na śnieg. Dzisiaj dopadało śniegu, także zaraz Wam pokażę. No przepięknie to wygląda.
Dużo!
Zima się tu zaczyna, a nasz pobyt niestety, ale się kończy.
Dużo, pani mamusiu?
No, ale tak to jest. Wczoraj i tak nacieszyliśmy się śniegiem, tak?
Dużo napada. Mama, dużo napadało.
Dużo napadało śniegu. Pokażemy, jak napadało?
Aha.
No to idziemy do okna.
Chodź.
Tadam! Spójrzcie, kochani. Ale dużo i cały czas sypie, prawda? Idziemy się pobawić troszkę na śniegu.
Tak!
Dobrze, a to nie teraz. Za chwilkę ubierzemy się, wymeldujemy, no i pójdziemy na śnieg.
I pojechałam do nasanka.
No zapytamy, czy są tu sanki jakieś do wypożyczenia.
Tata, ja zapytać.
Co ty masz z tym ciapaniem po szybkach? O, patrz, jak pan rowerem przyjechał po śniegu. Wow. Przepięknie.
Nie, nie, nie.
Nie mogliśmy odpuścić dzisiaj spacerku, co? Tyle śniegu.
Tatuś ma zadanie i ciągnie Nadusię. Także jeszcze troszkę tutaj porządzimy. W ubiegłym roku Nadia nawet na sankach nie pojeździła, bo u nas był 1 czy 2 dni śniegu i to w dodatku, wiecie, <laughs> tak chwilowo, później się stopił. No także tutaj w swoim żywiole, nie wiem, o której my wyjedziemy dzisiaj do domku, ale niech się cieszy myszka.
And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. Forever.
I kończymy nasz wyjazd, moi drodzy. Jesteśmy już w samochodzie, po spacerku, wymęczeni. Pokazuje nam, że w tę stronę nie powinno być korków, także 5 godzin i powinniśmy być w domu, na miejscu, także oby tak było faktycznie. Wyjazd był fantastyczny i już teraz wiemy, że to będzie też jedno z tych naszych miejsc. Naprawdę warto, jeżeli nie byliście jeszcze w Zakopanem, koniecznie musicie pojechać, zobaczyć. No, te widoki, słuchajcie, Tatry, to jest coś obłędnego po prostu. Nie spodziewaliśmy się również, że zastanie nas tutaj taka prawdziwa zima, także cieszymy się, wykorzystaliśmy ten czas na 1000%. Rezydencja również fantastyczne miejsce, jeżeli chodzi o nocleg, dbałość o szczegóły, o każdy drobiazg tak naprawdę, tak więc no, czujemy się absolutnie jak w domu. Nasz pokój, bo o tym chyba nie wspomniałam, był genialnie wyposażony. Mieliśmy nawet deskę do prasowania z żelazkiem, mieliśmy czajnik, kawę, herbatę, no po prostu wszystko, mnóstwo takich jednorazowych rzeczy, typu kapcie, typu waciki kosmetyczne, wiecie, patyczki kosmetyczne. No, takie niby drobiazgi, ale uwierzcie mi, że bardzo często w hotelach po prostu tego nie ma. Także no, rewelacja. Będziemy naprawdę dobrze wspominać ten wyjazd. Kupiłam troszeczkę rzeczy, troszeczkę pamiątek, może Wam szybko pokażę.
Może ja kapię nagle.
Super, no. Może Wam tak szybko pokażę, Olek się tak śmiał. Zobaczcie, mamy typowe kapciuchy góralskie, 3 pary takich, bo dla mam i dla mnie. I również dla Nadii. Takie z misiaczkiem, tak? Mamy kapciuszki.
No to się.
I kupiłyśmy dla naszych chłopaków, dla kuzynów Nadusi
Co jak kotek robi? Tak na mojego moja kuzyna.
i Kubu
Kubusia.
takie piękne skarbonki, domki z napisem Zakopane, żeby chłopcy sobie odkładali jakieś swoje drobne, tak, na zabawki. Ach, i jeszcze kupiłyśmy Nadusiu taką piękną gumkę do włosów dla Nadeńki.
Mhm.
Śliczna. Także zobaczcie, zakupy zrobione. Można wracać. Jak mi się uda, to spytam Olka, o ile będzie chciał tutaj wystąpić. Spytam się go o wrażenia, ale myślę, że ma identyczne. Naprawdę, naprawdę było cudownie. A jeżeli mi się nie uda, no to w tym momencie zakończę tego vloga. Dzięki Wam serdecznie, że byliście z nami. Mam nadzieję, że Wam się taki vlog wyjazdowy podobał. Koniecznie dajcie znać. Buziaki. Pa, pa.